Tego charakterystycznego dźwięku nie da pomylić się z niczym innym. Odgłos wkręcającego się na obroty silnika Andoria w kombajnie Bizon jest absolutnie nie do podrobienia i u niejednego fana klasycznej mechanizacji rolnictwa wywołuje gęsią skórkę. Tym bardziej zatem szkoda, że z biegiem lat coraz rzadziej mamy okazję go słyszeć. Z roku na rok populacja bizonów spada. To niestety fakt. Pomimo iż przez wiele lat płockie kombajny były niekwestionowanym liderem na polskich polach, a ich populacja liczona była w dziesiątkach tysięcy, dziś coraz częściej rolnicy rezygnują z ich użytkowania na rzecz bardziej komfortowych maszyn zachodnich, bądź w przypadku mniejszych gospodarstw na rzecz usług. W dzisiejszym materiale, zgodnie z umową z odcinka o upadku Ursusa, gdzie dobyliście aż sześć tysięcy łapek w górę w niecałe dwa dni, przygotowałem dla Was materiał na temat upadku fabryki maszyn żniwnych w Płocku oraz smutnego końca marki Bizon. Myślę, że ten materiał pomoże wielu osobom, zwłaszcza tym młodszym, rzucić nowe światło na działalność tychże zakładów oraz na konstrukcję spod pióra płockich inżynierów. A zanim zaczniemy, to dodam jeszcze, że sponsorem dzisiejszego odcinka jest Letyshops. Letyshops to serwis cashback pozwalający zwrócić część wydanych pieniędzy z każdego zakupu online. Sklepy płacą Letyshops za polecanie ich produktów, a serwis dzieli się uzyskaną w ten sposób prowizją ze swoimi użytkownikami. Zebrane w ten sposób środki możecie wypłacić na swoje konto bankowe lub PayPal. Poza tym dla użytkowników Letyshops co jakiś czas dostępne są specjalne rabaty lub gorące cashbacki oferujące mnożnik zwrotu. Korzystanie z Letyshops jest banalnie proste i zajmuje raptem kilka chwil. Musicie jedynie zarejestrować się w serwisie i dodać specjalną wtyczkę do przeglądarki, która informować Was będzie o bieżących zniżkach w przeglądanych przez Was sklepie. Później, odwiedzając popularne witryny sklepowe, wtyczka Letyshops sama odsyłać Was będzie do cashbacku. Ważne jedynie, aby mieć wyłączonego adblocka, gdyż bez tego sklep może nie potwierdzić cashbacku. Cashback Letyshops możecie zbierać przeglądając setki popularnych sklepów czy portali aukcyjnych, w tym takich jak na przykład Allegro. Myślę, że warto się zarejestrować, a dla wszystkich zainteresowanych linka do Letyshops zostawiam Wam w opisie filmu. A tymczasem, jeśli łapka w górę oraz subskrypcja z dzwoneczkiem już zostawione, przechodzimy do tematu dzisiejszego odcinka.
Kombajny Bizon Super fabryki maszyn żniwnych w Płocku.
Historia fabryki maszyn żniwnych w Płocku sięga jeszcze drugiej połowy dziewiętnastego wieku, kiedy to trójka innowatorów, Mojżesz Szyja Sarna, Paweł Urbański oraz Maurycy Margulies, otworzyli w Płocku swoje pierwsze warsztaty usługowe i rozpoczęli w nich produkcję maszyn rolniczych. Zakłady dynamicznie się rozwijały i z roku na rok poszerzały swoją produkcję. I tak było aż do początku drugiej wojny światowej. Wtedy wszystko się zmieniło. W czasie okupacji Niemcy połączyli zakłady i utworzyli z nich jedno duże przedsiębiorstwo produkujące pod nazwą Landmaschinenfabrik Płock Maschinenindustrie. Stan ten obowiązywał aż do końca wojny. W tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zakłady znacjonalizowano i na ich bazie stworzono państwowe płockie zakłady przemysłowe, które to zaledwie trzy lata później, w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku, przekształcono w fabrykę maszyn żniwnych. I tak zaczęła się piękna historia, która przyniosła nam bizony, jakie znamy do dziś. Jednak zanim w Płocku na dobre ruszy produkcja kombajnów, to na początku produkowane są tam stacjonarne wialnie, młocarnie czy kosiarki listwowe. Dopiero później, na bazie ściągniętych ze wschodu licencji, opracowany zostanie pierwszy kombajn o oznaczeniu Z M S cztery, dostarczany do P G R-ów. Po modernizacjach projekt ten przerodzi się w szerzej znaną Vistulę, natomiast jeszcze później na pierwszy plan wysunie się autorski projekt płockich zakładów, a mianowicie doskonale wszystkim znany Bizon, który to opanuje niemalże w całości polski rynek i stanie się na wiele lat synonimem kombajnu zbożowego. W całej swojej wieloletniej historii Bizon doczeka się kilku modeli i wielu modernizacji. Pierwszy Bizon Z zero czterdzieści, potem Bizon Z zero pięćdziesiąt Super, Z zero pięćdziesiąt sześć Super, Bizon Z zero dwadzieścia Zagon, Z zero pięćdziesiąt osiem Rekord, bizon Gigant, bizon B S, licencyjny bizon Sampo, czy ostatni z rodziny Bizona, czyli Dynamic, oraz do tego wiele innych modernizacji czy specjalnych wersji eksportowych przeznaczonych na zagraniczne rynki. Ogólnie fabryka funkcjonowała bardzo dobrze. Już w latach siedemdziesiątych zapadła decyzja o rozbudowie zakładu i postawieniu nowej hali montażowej. Do końca lat osiemdziesiątych fabryka maszyn żniwnych w Płocku produkowała aż sześć tysięcy kombajnów rocznie i była jedną z największych fabryk kombajnów w Europie. Dla porównania, aby uzmysłowić Wam skalę produkcji F M Ż, to obecnie taki światowy lider jak chodzi o kombajny zbożowe, czyli Claas, produkuje rocznie około czterech i pół tysiąca kombajnów. Największy producent kombajnów na świecie, rosyjski Rostelmasz, lekko ponad sześć tysięcy, natomiast produkujący w tej samej fabryce co Bizon, współczesny New Holland, w Płocku wytwarza rocznie około półtora tysiąca kombajnów. Po raz kolejny, podobnie jak w przypadku Ursusa, polski zakład skalą swojej produkcji należał do największych producentów tego typu maszyn na świecie.
Oczywiście należy zaznaczyć, że współczesne kombajny są zdecydowanie bardziej wydajne oraz zaawansowane technicznie w porównaniu do Bizona, także ich produkcja również zajmuje nieco więcej czasu. Natomiast niewątpliwie wolumen produkcji F M Ż robi wrażenie po dziś dzień. Dlaczego więc pomimo tak dużego udziału rynkowego, ogromnej rozpoznawalności i dość udanych konstrukcji opuszczających mury zakładu, fabryka maszyn żniwnych w Płocku popadła w tak poważne tarapaty finansowe, zwłaszcza że była ona w odróżnieniu od Ursusa rentowna i nie posiadała ogromnych zobowiązań finansowych?
No jest normalnie, no. Są nieraz takie, nie ma tego, nie ma tego, ale produkcja idzie normalnie.
Podobnie jak w przypadku wielu innych polskich państwowych firm, problemy rozpoczęły się na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych w czasach reformacji ustrojowej. O ile wcześniej, w czasach gdy to żywność drożała z dnia na dzień, a technika była tania, rolnicy przyjeżdżali z torbami pieniędzmi i wykupywali kombajny bizon, tak po przejściu na gospodarkę rynkową ceny kompletnie się załamały i kombajn, który wcześniej można było kupić za równowartość stu ton zboża, teraz kosztował równowartość sześciuset. Takie zwyżki cen spowodowały, że jakikolwiek handel niemalże zamarł. Place fabryki stały zastawione nowymi kombajnami, na które w zasadzie nikogo nie było stać. Naturalne w tej sytuacji byłoby zaprzestanie lub znaczące ograniczenie produkcji. Jednak wbrew logice zakład produkował pełną parą, by realizować plany produkcyjne i żeby zapewnić ludziom pracę. Rozwiązaniem tego problemu mógłby być eksport maszyn do innych krajów i próba sprzedaży ich na zagranicznych rynkach. Jednak F M Ż nigdy nie stawiało na sprzedaż za granicą, a co za tym idzie, sieć sprzedaży za granicami Polski nie była zbytnio rozwinięta. Fabryka nie była w stanie w taki sposób funkcjonować przez dłuższy czas. Sprzedaż w pierwszym roku spadła ośmiokrotnie, a w następnych latach nawet piętnastokrotnie. W pewnym momencie po prostu musiało zacząć brakować pieniędzy w kasie na wypłaty dla załogi, na zakupy komponentów czy opłacenie podstawowych kosztów. Zarząd F M Ż próbował podejmować desperackie kroki i ratować się kredytami. Zastawiano nowe kombajny, nieruchomości i inne cenne składniki majątku spółki, jednak na dłuższą metę nie za wiele to pomogło. Próbowano też poszerzyć produkcję i szukać nowych źródeł dochodu, produkując między innymi stoły do rzepaku czy nawet maszyny przemysłowe. Niestety to też nie pomogło. Rozpoczęły się strajki załogi, a do sprawy wtrąciły się związki zawodowe. Sytuacja stała się jeszcze bardziej beznadziejna. Fabryka zatrudniła do pomocy kilka firm doradczych. Pojawił się plan restrukturyzacji zakładów, zakładający podzielenie firmy na dwie części. W ten sposób w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim powstała spółka prawa handlowego Bizon, której powierzona została nowa hala produkcyjna, maszyny oraz kapitał ludzki. Natomiast reszta majątku miała zostać oddana na pożarcie wierzycielom. Ten zabieg został zastosowany celowo, gdyż zapewnił on możliwość dalszej produkcji kombajnów, jednocześnie ułatwiając sprzedaż tej drugiej części zakładu, gdyż znajdowały się tam mniejsze hale, na które łatwiej można było znaleźć kupca.
I tak w wyniku tego po drugiej stronie ulicy, w dawnych halach F M Ż, powstały takie firmy jak między innymi Budmat, Bildua, Busman czy Preciso. Nowo powołana, wolna od długów spółka Bizon mimo wszystko nie miała lekko, gdyż w dalszym ciągu odziedziczyła po F M Ż sporą liczbę problemów. Za firmą ciągnął się smród oraz zła opinia po ostatniej upadłości i żaden bank nie był zainteresowany udzieleniem Bizonowi kredytu na wznowienie produkcji. W końcu pierwszy kredyt w wysokości dziesięciu milionów złotych udało się uzyskać z Państwowej Agencji Rozwoju Przemysłu. Środki te umożliwiły rozpoczęcie produkcji, a sprzedaż nowych kombajnów Bizon z powrotem ruszyła. Tym razem odrobiono też lekcje z poprzednich lat i mocniej postawiono na eksport. Pojawiły się kontrakty na dostawę kombajnów Bizon na wschód, na Białoruś i Ukrainę. Aby zwiększyć gamę oferowanych przez Bizona kombajnów, zakupiono licencję na produkcję kombajnów Sampo Rosenlew produkcji fińskiej. Licencja spłacana miała być przez produkcję części eksportowanych dla Sampo do Finlandii. Oprócz tego planowano rozpoczęcie produkcji przyczep samozbierających, kabin do ciągników, a nawet kombajnów ziemniaczanych, opracowanych wspólnie z Przemysłowym Instytutem Maszyn Rolniczych w Poznaniu. Jednak, jak to niestety często bywa, nie mija wiele czasu i przed Bizonem pojawiają się kolejne przeciwności losu. Sprzedaż kombajnów na krajowym rynku nadal stoi w miejscu, a co gorsza do Polski zaczynają wchodzić zagraniczne marki. Zamknięty dotychczas za żelazną kurtyną rynek otwiera się także na używane maszyny z zachodu, ściągane w naprawdę dużych ilościach. Dodatkowo problemy robił właściciel. Większościowym właścicielem nowej spółki Bizon był wówczas bank handlowy. Załoga Bizona bardzo chciała rozwijać konstrukcję swoich maszyn, a do tego potrzebne były pieniądze na inwestycje. Bank uważał natomiast, że jest to niepotrzebne i skoro maszyny jakoś się sprzedają, to nie ma potrzeby ponosić zbędnych kosztów. Tak samo było z zakupem nowych maszyn. Bank wychodził z założenia, że skoro do tej pory załoga radziła sobie bez nowoczesnych narzędzi do obróbki stali i możliwa jest produkcja przy wykorzystaniu tych starych, to nie ma sensu inwestować w nowe, kosztowne maszyny. Oczywiście wiadomo, dokąd tylko mogło prowadzić to rozumowanie. Sytuacja fabryki się nie poprawiała, sprzedaż w dalszym ciągu nie pozwalała spółce odbić się od dna, a dodatkowo zmiany właścicieli, w skład których wchodziła też przez pewien czas grupa kapitałowa Sipma, tylko mocniej osłabiały kondycję spółki. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, dokładnie drugiego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, właścicielem płockich zakładów staje się należący do włoskiego Fiata New Holland. Jeszcze przez kilka lat kontynuowana była produkcja kombajnów pod marką Bizon z dodanym jedynie żółtym logiem New Holland. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Płocku ruszyła produkcja opracowanej u nas w kraju przy współpracy z belgijskimi inżynierami New Holland z fabryki Zedelgem seria T C, natomiast ostatni Bizon zjechał z taśmy fabryki w roku dwa tysiące czwartym. Ze względu na miejsce powstania, sentyment oraz dziedzictwo, na prośbę załogi nowe T C ki otrzymały dopisek Bizon.
Obecnie w dawnej fabryce Bizona w Płocku produkowane są nadal kombajny New Holland serii T C, C X pięć, C X sześć oraz najnowsza hybrydowa seria C H. Poza kombajnami powstają tu też przyrządy żniwne do zbóż oraz przystawki do kukurydzy, a także prasy zwijające pod markami New Holland oraz Case I H. I tak wyglądała historia końca produkcji kombajnów Bizon w Płocku. Odcinek wyszedł nieco smutny, tak jak to niestety przy takich historiach bywa, ale moim zdaniem i tak losy Bizona potoczyły się lepiej niż warszawskiego Ursusa, gdyż przynajmniej produkcja została zachowana, a sam zakład uratowany. Natomiast po warszawskim Ursusie nie został praktycznie kamień na kamieniu. Podobnie jak ostatnio w odcinku o Ursusie, zwracam się do Was z prośbą o szacunek dla kombajnów Bizon, bo to naprawdę dobre maszyny, niczym nie ustępujące swoim ówczesnym konkurentom, a chyba nie ma obecnie na rynku wtórnym maszyn tak korzystnych cenowo i bezproblemowym pod kątem części zamiennych jak kombajny Bizon. Na koniec przypominam Wam jeszcze o sprawdzeniu Letyshops. Wszystkie potrzebne linki macie oczywiście w opisie pod filmem oraz w przypiętym komentarzu. Myślę, że warto się zainteresować, gdyż nic Was to nie kosztuje, a może przynieść wymierne korzyści. Dołączajcie też do naszej grupy na Facebooku Mechanizatorzy Matheo siedem osiem zero, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Wielkie dzięki za dzisiaj i do usłyszenia już niedługo w kolejnym odcinku na moim kanale.
Baby, please forgive me for what I'm about to say and what I'm about to do. I can't take no more. I know you ain't been true, ain't got no love for you. Been cheating and telling me lies. You.